Siemanko!
Siemanko! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale Power Girls. Chcieliśmy Was poinformować, że od dawna na Instagramie mówimy Wam o tym, że szykują się u nas jakieś zmiany, e, a więc rozstałyśmy się.
Co? <laughs>
Nie, wzięłyśmy ślub.
Dobra, jaka prankerka, pranksterka, bo to w ogóle pranki już nie są w ogóle modne.
Też nie. Czekaj, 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 zanim wszystko już wypalisz na start, to może tylko bym powiedziała, że to jest vlog bez cięć, że nagrywamy go na telefonie longiem, bo nam się popsuł aparat i tak spieszy nam się, bo ja z Didi jadę na y, szkolenia.
A longiem, tak. I bo nam się śpieszy. Nie popsuł się aparat, tylko baterii nie naładować. Szkolenie.
No proszę, już możesz teraz, no.
Także tak. Co? No nie, tylko chciałam powiedzieć, że pranki nie są już modne i że jesteś boomerką i że ci nie wyszło.
Ja nie jestem boomerką, uważam, że niektórzy dalej jadą na prankach całe życie i jakoś w internecie żyją.
Żyją, no tak. E, także powiedz prawdę.
A, ty nie powiesz.
<laughs>
No to chciałam tylko powiedzieć dalej, więc skoro to nie jest ślub, a czuję się, jakby to był ślub, bo tak się czuję, jesteśmy ze sobą związane na minimum trzydzieści lat.
Tak. Y...
Chyba że uda nam się szybciej jakby to zrealizować, to może nie, ale tak na trzydzieści lat umową jesteśmy związane, a nic tak nie wiąże, to wiąże bardziej niż ślub.
Co? A, no tak, zgadza się.
Tak naprawdę związał nas teraz na trzydzieści lat do późnej starości wspólny kredyt, tak.
Wspólny kredyt. No nie takiej strasznej, to będę miała sześćdziesiąt dwa lata, więc w razie czego bym się chciała wyrwać, to jeszcze Ciechocinek i mogę jeszcze podbijać świat, wiesz?
Słuchaj, młoda dupa zawsze jest... <laughs> Uh! No a jak?
Różnie bywa.
No a jak, więc jakby wiesz, zawsze też no można, możesz y, spłacić kredyt i mnie zostawić, no.
To, to już nie jest takie proste.
No właśnie.
<laughs>
E, no, więc wzięłyśmy kredyt. E, czuj, i, dlaczego się czuję, jakbyśmy wzięły ślub? E, przede wszystkim dlatego, że e, zacznę od tego, że poznałyśmy przypadkowo bardzo fajną panią doradczynię. Od razu mówię, że to nie jest żadna współpraca, ani pani nam nic nie dała za darmo, nic nam też nie zapłaciła. E, trafiłyśmy na panią, która jest taka girls power, wiecie, i zajmuje się finansami. No i powiedziałyśmy jej, że mamy taką sytuację, że ja po pierwsze prowadzę działalność gospodarczą jednoosobową, po drugie moje P K D w obecnych czasach jest zagrożone, bo pro, mam P K D wpisane jako agencje reklamowe. No i chciałyśmy wziąć wspólny kredyt jako para. No i tak wydawało nam się to totalnie niemożliwe, nie?
Niemożliwe. Nawet nie, nawet my tego nie zaproponowałyśmy, bo generalnie poszliśmy do tej pani i nie wiedziałyśmy, na, na kogo trafimy. I miałyśmy takie założenie, no, że ja sobie gdzieś tam pracuję, ty sobie gdzieś pracujesz, no i jakoś nie wiem, jak to tam miałoby się zadziać, ale byśmy chciały mieć po prostu kredyt. I ona wtedy powiedziała, e, e, że no, że nie ma, nie jest taki żaden problem, że możemy zrobić panią wspólne gospodarstwo jako para, będziemy się starać o kredyt. Oczywiście polskie banki raczej, raczej tego nie uznają,
A my uu. Tego nie uznają, ale takie banki jak Alior, Millennium czy B N P jak najbardziej.
które są zagraniczne, y, powinny to bez problemu przyjąć. Nam opadła kapara do samej ziemi. Po raz pierwszy w życiu co usłyszałyśmy, że możemy zrobić coś jako para.
Że możemy coś zrobić jako para! Jezu!
<laughs> Jako kopara. Opadła nam kopara jako, kopa, jako para.
E, śmiesznie, no i generalnie udało się. E, nie wiem jak to...
Spisałyśmy takie oświadczenie przed bankiem, że jesteśmy w, w związku i że prowadzimy wspólne gospodarstwo domowe i na podstawie tego oświadczenia, no jakby zostałyśmy uznane za parę.
Tak. I że nie udajemy. Więc jeżeli ktoś uważa dalej, że my udajemy związek, no to niestety już jest prawnie przypieczętowane na piśmie.
Czyli wzięłyśmy co?
Nie mogliśmy szukać banku, że nie jesteśmy parą, więc tak, jesteśmy parą, gdyby ktoś miał wątpliwości.
No, no. Czyli co? Wzięłyśmy w sumie ślub, tak można powiedzieć.
Można powiedzieć, tak na trzydzieści lat wzięliśmy ślub. <laughs>
Teraz ten ślub to już będzie tylko formalność, bo tak żaden ślub w tym momencie nas nie zwiąże jak ten kredyt.
Wiecie co, już przestałam mnie męczyć o ślub nawet, bo już czuję się po prostu, już przyklepane wszystko tam, już nawet nie musi być tego ślubu, walić to.
No to te, ale chciałabym wesele chociaż mieć, wiesz, z tego wszystkiego, bo mi zależy na weselu, a nie tam na przyklepaniu.
Tara, to tato.
Imprezka, suknia ślubna i tak dalej.
<laughs> To też będzie.
To jest, to jest ważne, a nie tam jakieś tam.
Najpierw musimy się wyremontować.
No, tak, musimy się wyremontować. Wzięłyśmy kredyt na dom. Bardzo chciałyśmy mieć ogródek. Wiecie, teraz wszyscy trochę zmienili myślenie o, miesz- o mieszkaniach i zaczęli się gdzieś tam wyprowadzać do, wracać do natury, co jest super. Przynajmniej z mojego punktu widzenia. Aga nie do końca była przekonana, Aga, nie wiem, ty nie przepadasz za bardzo za... Lubisz klimat natury, ale jakby wolałabyś mieszkać w takim mieście, że możesz sobie zejść na dół, zjeść dobre jedzonko i rzucić się w wir.
No tak, ja, ja jednak jestem, mimo tego, że nie, nie mieszkam od zawsze w Warszawie, to, bo mieszkam od jakichś dwunastu lat, to jednak w Warszawę bardzo lubię i lubię to, że mogę sobie po prostu w dziesięć minut skoczyć do jakiejś super knajpki na jedzonko, umówić się z kimś albo wrócić nawet z buta do domu i z centrum, jak będę chciała.
Tak. Dlatego znalazłyśmy kompromis w tej sytuacji. Znalazłyśmy dom w Warszawie, gdzie do knajpki masz troszkę dalej, ale tam pewnie na miejscu gdzieś będzie, ale nie wiem jak, w jakim klimacie będą te knajpki, ale do centrum masz ile?
No tam akurat dużo będzie knajpek gdzieś nieopodal.
piętnaście dwadzieścia minut.
Najważniejsze, że Uberem nad Wisłę dam radę pojechać, więc to jest okej.
Tak, tak. No to też było dla mnie ważne, no bo jednak ja akurat mam dużo znajomych w Warszawie, znaczy teraz już wspólnych znajomych mamy w Warszawie i nie chcieliśmy się wyprowadzać gdzieś za Warszawę, bo wiem, że przy naszym trybie pracy, czyli przez to, że głównie pracujemy w domu, byśmy się totalnie zamknęły w czterech ścianach i no, problematyczne byłoby jakby wyjeżdżanie z poza Warszawy do Warszawy e, do znajomych, bo szczerze mówiąc uważam, że tak jak zima by była, to by nam się po prostu nie chciało, nie? Dlatego też nam się czasami nie chce.
Już nam się czasami nie chce, a myślę, że... No nie, wiecie co, ja uważam, że jest, ja, ja przynajmniej, nie wiem jak ty, ja się czuję za młoda na to i cieszę się, że przynajmniej jest tak, że mamy jedno i drugie, że jesteśmy w Warszawie i że jest dom, bo gdybyśmy chciały wywieźć na, na pole gdzieś tam poza Warszawę, to nie zgodziłabym się.
Tak, chociaż nie ukrywajmy, że chociaż nie ukrywajmy, że gdybyśmy w tej cenie kupiły dom za Warszawą, to byłby to o wiele większy metraż, znaczy na pewno działka byłaby większa i tak dalej.
Tak, i standard.
Za te pieniądze zrobiłobyśmy o wiele więcej poza Warszawą, no ale dla nas inne były priorytety i, i taką decyzję podjęłyśmy.
No, na bank, na bank, na bank. Coś za coś.
Z której jesteśmy mega zadowolone. W ogóle jest ciekawa historia odnośnie tego domu, bo trochę spontanicznie podjęłyśmy tą decyzję. Postanowiłyśmy, że a, chodź pooglądamy sobie domy, bo może zainwestujemy sobie e, w jakiś dom, może się przeprowadzimy, ale to było takie totalnie luźne, tak zaczęłyśmy sobie jeździć i szczerze mówiąc za długo nie pojeździłyśmy.
Tak, tak. No tak, bo, bo zaczęliśmy oglądać, to był chyba drugi dom, który obejrzałyśmy. Eee, bliźniak i no obejrzałyśmy na ten jakby lokal, na który było nas stać. Stwierdziliśmy, że jest super, w sumie odpowiada nam bardzo, chociaż hmm, no ten obok wygląda na fajniej. Pani mówi, no fajnie, fajnie, tam cena, fa-, cena też jest dużo fajniejsza, ale generalnie jest to mieszkanie bardzo artystyczne, z, z dużą ilością światła, ma bardzo nieregularne kształty, więc nie dla każdego, ale jeżeli pani chce sobie zobaczyć, no to co wam szkodzi, pięć minut takiej i możemy zobaczyć.
Może wejdziemy do środka.
Ja mówię tak,
No jak usłyszałyśmy dużo światła artystyczne, okej.
no niby tak, trochę nas zapała na jakieś tam słówka kluczowe, ale z drugiej strony wiedziałyśmy, że to i tak nie ma sensu tego oglądać. Ale jak wyszłyśmy, to co zrobiliśmy?
No to już przepadłyśmy, no.
Zakochałyśmy się. No, totalnie.
No i nasz budżet nagle musiał się zmienić. Trzeba było zacisnąć pasa.
No, niestety. No i też już wszystko to, co oglądałyśmy później, nie wydawało nam się tak fajne, jak to, co zobaczyłyśmy i tylko liczyłyśmy, że dostaniemy na to kredyt.
To prawda. Bo to, co nas urzekło właśnie w tym domu, to to, że on od wschodu do zachodu, na przykład w salonie, czy z tej strony na piętrach ma światło, bo ma okna na obie strony, więc światło wpada cały czas, cały dzień, od rana do wieczora. Poza tym mamy piękny widok na pole i według planów zagospodarowania, no na pole, no bo inaczej tego nie nazwę, na razie tam nie ma, dalej jest las, ale na razie jest tylko pole.
<laughs> No tak, tak, tak.
I według planów zagospodarowania w najbliższych na pewno dziesięciu latach tam nic nie powstanie, więc będziemy miał dalej piękny widok. Czego nie dawały nam gdzieś inne nieruchomości, bo raczej to było okno w okno z sąsiadem. Ogródek z ogr- no ogródek do ogródka z sąsiadem, okej.
Mało tego, nawet, a nawet oglądaliśmy taką nieruchomość, która wyglądała nawet ciekawie. Wydawało się, że ten ogródek będzie większy, ale był tak pocięty, że w sumie prawie go w ogóle nie było, ale to już mniejsza z tym. Weszliśmy sobie na pięterko, jeszcze ułożenie nie było tego lokalu takie złe, ale wchodzimy na pięterko, patrzymy przez okno, a tam złomowisko.
Okay. Złomowisko.
Po prostu sąsiad zrobił sobie złomowisko, trzyma sobie złom.
No i na takie rzeczy już nie ma się wpływu, nie?
No i wstajesz rano z kawką i widzisz złomowisko, to już wolę chyba...
Sypia- I to było obok sypialni, wyobrażasz sobie, że wstajesz...
Tak, tak, no właśnie nie, nie wyobrażam sobie tego. I nie powiesz sąsiadowi, nie, nie da rady powiedzieć, żeby coś sprzątnął ze swojego podwórka, bo to jest jego, jest jego działka, więc takie, takie budują się teraz domy, ale i tak szczerze mówiąc bardzo szanuję ludzi, że decydują się na domy, bo mieszkania w dzisiejszych czasach w Warszawie są tak strasznie drogie, że można śmiało kupić sobie za to dom yy, bardzo blisko Warszawy, albo jeszcze nawet w Warszawie.
No nie, no to jest jego działka. No więc to było ważne. No tak, to prawda. I właśnie a propos mieszkań, my stwierdziliśmy, że mieszkanie, w którym mieszkamy obecnie, zamierzamy wynająć, a przeprowadzić się do domu. Co prawda mamy sentyment do tego mieszkania, bo długo je remontowałyśmy, dużo <laughs> czasu i pracy poświęciłyśmy, jeśli chodzi o to mieszkanie, więc mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakiegoś najemcę, który No to doceni w jakiś sposób, chociaż no nie, nie powiedziałabym, że jest jakieś super wybitne to mieszkanie, w sensie popełniłyśmy bardzo dużo błędów remont, remontując je i, e, i przynajmniej mamy doświadczenie i nauczkę na kolejny remont.
No. No.
Mam nadzieję, że tych błędów nie, poświe- nie, popra- nie popełnimy.
Myślę, że będzie tych błędów jeszcze więcej, bo inaczej się pewnie remontuje domy, a inaczej mieszkania, więc tutaj będziemy teraz robić, spamować Was vlogami z remontu.
No, no, no. Także jak macie jakieś doświadczenie, to wszystkie komentarze na ten temat na bieżąco będą dla nas mega podpowiedzią. E, teraz Wam nie pokażemy tego domu, pokażemy go w kolejnym odcinku, bo za dwa dni odbieramy klucze i nagramy kolejnego vloga. E, już jakby pokażemy Wam pomieszczenia, opowiemy Wam co, gdzie będzie mniej więcej. E, nie ukrywam, że kupujemy go też inwestycyjnie pod właśnie YouTube'a, pod Instagramy, też pod tym względem, że część tego domu będzie częścią taką pracowo-biurową, gdzie będziemy też tworzyć dla Was jakieś treści. Dlatego zależało nam właśnie na tym świetle, które zadecydowało o wyborze tego domu, bo po prostu te duże okna balkonowe, gdzie są wszędzie, w każdym pokoju i to światło, które wpada, też rozwiązuje trochę problem, wiecie, nagrań, tak?
Tak.
Bo na, na ten moment w naszym mieszkaniu jest totalnie ciemno i wydawałoby się, że niby są spore okna i tej przestrzeni jest tak jakby e, okiennej sporo, ale to światło jakoś nie dociera i no jest ciemno u nas po prostu, więc tam nasz, mam nadzieję, znaczy sprawdzałyśmy to i na pewno będzie inaczej. I to chciałam powiedzieć, a że po prostu pokażemy Wam w kolejnym vlogu kolejne pomieszczenia, gdzie będzie siłownia, na przykład moja, gdzie będzie Agi gabinet yy, i tak dalej.
Tak, tak. A ja chciałam powiedzieć, że jeżeli będziemy na pewno Was prosiły o to, żebyście nam coś podpowiadali, bo wiadomo, że pewnie część z Was się już remontowała, czy domy, czy mieszkania, to nie ma znaczenia, ale będziecie, macie tu wiedzę, której pewnie my nie mamy i na pewno będziemy się Was tutaj radzić i my też będziemy zdradzać jakieś smaczki, które gdzieś tam będziemy wynajdywać.
Się dowiemy.
Już mieszkanie jest projektowane przez, przez jakby naszą, przez panią projektant, dokładnie tak.
Panią projektant, tak.
Co...
I a propos smaczków, to na pewno już polecamy tą naszą panią doradczynię, bo ona, nie wiem czy mówiłam już, przenosi kredyty i tak dalej, jakby pomaga zaoszczędzić, więc w opisie po prostu pod filmikiem ją zostawiamy.
A, no tak, w sumie tak.
Warto, jak ktoś już ma swoją doradczynię, to spoko, ale warto się zorientować, bo przysięgam wam szczerze, że po wcześniejszych kredytach, bo już brałam kiedyś kredyt, miałam bardzo złe doświadczenia, to był kredyt na bardzo niską kwotę, tak tutaj kredyt na o wiele wyższą kwotę sprawił nam mniejsze problemy niż tamten kredyt na niższą kwotę, co pewnie też miało wpływ, bo to też wpływało na to prowizja mm, doradcy.
A, no tak, że się bardziej ktoś przykłada.
Tak, większą prowizję, no ale
Ale mimo wszystko uważam, że ta pani zdziałała prawie że cuda, <laughs> więc jeżeli ktoś szuka takiego cudu, to myślę, że ona to może załatwić.
cuda. No i też, ja nie wiem, czy to mówiłam w końcu, bo już się pogubiłam, tyle gadamy, że y, załatwiła nam pani tą przed, przed y, podwyżką
No.
A, tak, przed podwyżką y, wszystkich tych stóp procentowych.
Rat, tak, stóp procentowych załatwiła nam dobrą po prostu ratę. Ratę stałą, także nic nas już nie zaskoczy na ten moment.
Muszę, muszę ci powiedzieć, że bardzo chaotycznie nam wychodzi gadanie longiem, ale, <laughs> ale mam nadzieję, że jakoś to wyszło.
Dobra, także y, kończymy. Mamy pytanie do Was, y, może ktoś już miał doświadczenie, bo chcemy wyłożyć podłogę z mikrocementu mm, i zastanawiamy się, czy to jest dobre rozwiązanie.
No tak.
Mamy wszędzie ogrzewanie podłogowe, więc to będzie nasze takie pierwsze pytanie do Was. E, jak kogoś to interesuje albo ktoś ma doświadczenie, to będziemy wdzięczni za doradzenie. A my się żegnamy i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Już pokażemy Wam jakby e, o czym tak naprawdę teraz cały czas mówiłyśmy.
Si.
Do zobaczenia.
Tak, ty moja żono, ty.
Moja żono.
<laughs> Tylko śrubkę ci